Moja droga, w ostatnim odcinku tak cię poddenerwowałem, nie chciałem, to nie było moim, wiesz, zamierzeniem, ale sam trafiłem na ten artykuł i sam podniósł ciśnienie. Wy już pewnie wiecie, o którym mowa.
Myślę, że takich artykułów jest więcej.
A dzisiaj poruszymy dalszą część tego mitu?
Tak, już, znaczy, to znaczy tak.
Czy prawdy?
W ostatnim odcinku, który jest tak jakby pierwszą częścią tego, którego dzisiaj teraz nagrywamy, poprosiłam o wasze komentarze. Niestety ja ich teraz w tym momencie, kiedy nagrywam drugą część, nie mogę odczytać, bo one jeszcze nie istnieją. <laughs> Przynajmniej w mojej teraźniejszości. Więc kontynuujemy tutaj konwersację pomiędzy mną, Przemkiem i widzami i kontynuujemy dalszą część jeszcze bez waszych komentarzy tutaj tego tematu.
Kryszczyn intro. Hybryda niszczy paznokcie. Prawda czy mit? No w ostatnim odcinku, no kurczę, było grubo, ja aż się wystraszyłem. Przyniosłem krzesło, nie padło, ale chodziło jak taki, wiesz, najeżony kurczę, ten, e, kogut.
No, bo są takie tematy, które podnoszą mi ciśnienie. Moja krew zaczyna mi buzować w żyłach i robię się nieprzyjemna. Mogą paść słowa, które, których nie, nie do końca żałuję, ale niekoniecznie są
Miłe, przyjemne?
w odpowiednim momencie, no, na pewno nie są przyjemne dla osoby, która, która była tutaj tak jakby na celowniku, tak? Więc czasami zdarza się tak, że nawet ja czasem się nie przygotuję do jakiegoś zrobienia jakiegoś materiału, czy to wideo, czy, czy to w postaci takiego właśnie artykułu. No i, no i muszę być gotowa na krytykę, tak?
No tak, a po to jest krytyka, żeby rosnąć, no oczywiście.
Zachowania mojego.
A widz ogląda po to i czyta po to, żeby sam myślał, a nie tylko dał się wkręcić, że ktoś to obejrzał, że strona ma jedenaście milionów wyświetleń, to nic nie oznacza, to mogą być fejkowe wyświetlenia. Więc zawsze musi być świadomy, tak, zawsze musi być świadomy i sam zbierać kilka źródeł i sam wyciągać wnioski, książki są od tego artykułu i tak dalej.
I to, że ładnie wygląda profesjonalnie.
Edyta, jeszcze w tamtym artykule, wrócąc do niego na chwilę, mhm.
No i poza tym,
ten artykuł był przydatny dla osiemdziesięciu trzech osób, tak zagłosowali i nie wiem, czy to jest prawda, czy nie.
poważnie,
I były też jeszcze komentarze od dziewczyn.
ja nie widziałam tych komentarzy.
Ja ci, ja ci je pokażę.
Mogę tu sobie stanąć, tak?
Proszę bardzo.
Fellany napisała, generalnie hybryda wykonywana przez profesjonalistę raczej nie powinna szkodzić. Usunęłabym słowo raczej. Nie powinna szkodzić. Ale nasze paznokcie generalnie mają lepsze i gorsze sezony. My...
Mecha, czyli ta osoba, kolejna osoba.
Aha. To faktycznie dobra alternatywa dla osłabionych paznokci. Wizualnie jest mocno zbliżony do hybrydy. Czyli Mycha napisała tak. Dobrze zrobiona hybryda nie powinna niszczyć paznokci, jak ma się słabą płytkę. Naturalnie to fakt, może je, je trochę nadwyrężać, ale to czasami dziewczyny pokazują, to widać, że były na przykład źle ściągane. O to chodzi. To nie hybryda. To nie hybryda niszczy, tylko ręce osoby, która je wykonuje, a właściwie ją zdejmuje, albo ją odnawia, albo ją koryguje, robi uzupełnienie tej hybrydy. Jeżeli Przepiłujesz płytkę naturalną, bo na przykład, o tak, dobra, hybrydę trzeba spiłować, żeby ją uzupełnić, tak? Albo żeby ją zdjąć. Jeżeli piłujesz przy okazji, spiłujesz hybrydę i nie zatrzymasz się i piłujesz dalej, tak, to piłujesz już płytkę naturalną.
Czy nie zauważysz tej cienkiej linii, tej granicy?
Płytka naturalna ma, składa się z płytek, tak? Ich jest około stu, stu dwudziestu, stu trzydziestu, różnie źródła podają, ale powiedzmy, powiedzmy na przykład, na ten przykład warstw, za warstw, przepraszam, dobrze, że mnie tutaj pilnujesz, bo jestem w emocjach.
sto trzydzieści płytek? Tak się pomy... Pom...
Warstw. Przypuśćmy, że ma sto, tak? A ty masz przy matowieniu, nie wiem, z trzy cztery ściągnąć warstwy, a ściągniesz trzydzieści czterdzieści warstw. To jest różnica, czy nie? Jest?
No duża.
Dlaczego się potem następna hybryda albo ta, i totalnie inna stylizacja nie trzyma? Bo ta płytka jest wtedy, skoro jest cieńsza, to jest bardziej miękka i elastyczna. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Skoro te najtwardsze warstwy, górne, najtwardsze i najbardziej zbite, tak, są usunięte i już zaczynają się pokazywać te miękkie, wilgotne od łożyska, elastyczne, takie mokre w cudzysłowie warstwy.
Czyli te na górne, tak? To te warstwy jeszcze mają miękkość i twardość?
I na te mokre, elastyczne, mięciutkie warstwy nałożysz hybrydę, no to się nie ma co dziwić, że to się nie trzyma.
Aha.
To jakbyś chciał, nie wiem, wziąć, o, na twój materiał tutaj jeszcze go zmoczyć wodą i nałożyć hybrydę, utwardzić i co? Zejdzie? Zejdzie.
Nie wiem, bo może się wżerę. Na materiale nigdy nie robiłem.
We, weżreć? No dobra, to zły przykład, bo faktycznie może w te dziurki wejść. No ale na mokrym papierku, o.
O to chodzi mniej więcej. Też może wejść, czy nie? Bo wysuszy się papier szybko.
No to na, na czym, na czym, na czym, na czym mokrym?
Na czymś szklanym.
Nie, nie, bo szkło jest twarde. Chodzi o to, że płytka paznokciowa już jest miękka później, tak?
A.
W sensie takim, te warstwy, które są blisko łożyska, no to nie... Brak wiedzy niszczy paznokcie, bo stylistka świadoma wie o tym, że paznokieć składa się z warstw, że ma tylko delikatnie zmatowić przed pierwszą aplikacją hybrydy paznokcia, a przy następnej nawet się nie dobija do tej płytki paznokciowej, rozumiesz to?
Ale to jest tak, z perspektywy takiej,
Bo jeszcze ciuteńkę bazy może zostawić.
której ja piłowałem płytkę komuś, to to jest tak ciężko dojrzeć. Ja się strasznie bałem, czy komuś nie przypiłuję, czy nie. I pokazałaś mi fajny trik o tym polaniu trochę jakimś tam czymś tam, żeby sprawdzić, czy jest...
Cleanerem. Gdzie jest paznokieć, a gdzie już nie.
Tak, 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 tak.
To samo można zrobić z hybrydą.
Ale to i tak dalej się bałem, więc to jest... Ja myślę, że to jest, wiesz, ludzie powinni iść na takie szkolenie i zrozumieć, jaka, gdzie jest ta granica.
Więc jeżeli osoba w artykule pisze, że to jest takie łatwe, proste, można sobie to zrobić w domu. I potem takie osoby sobie myślą, że to jest łatwe, proste, można sobie przecież to, to jest tylko malowanie hybrydą paznokci. A potem y, tworzą się takie mity, że to hybryda mi zniszczyła paznokcie. Wcale nie zarżnęłam sobie ja sama pilnikiem czy złą frezarką.
I teraz sobie wyobraź, że tak dziesięć takich artykułów tak jest napisane, albo sto takich artykułów, gdzie ludzie mają zasięgi I potem jeszcze tak tysiąc osób albo dziesięć tysięcy osób mówi, no to ty też tak zaczniesz mówić, że hybryda wbije ci to w głowę po prostu.
Powtarza. A niech tylko troszeczkę zacznie hybryda odchodzić. Zobacz, Przemku, co robią ludzie.
Pokaż.
Tutaj jest to pokazane na przykładzie innej stylizacji, ale z hybrydą robią to samo.
Second method is removing acrylic nails with dental floss.
Nawet jako metoda.
Czekaj, czyli to widziało dwieście siedemdziesiąt tysięcy osób, wyświetleń to ma?
Tak. To, to podobnie, też listopad dwa dziewiętnaście. No dwa dziewiętnaście, nie?
Okej, to jest druga metoda.
Czerwiec tam był.
How to remove acrylic nails at home, take off acrylic nails in... Okej, w pięć minut mam zdjąć paznokcie, no to przyciąga tytuł.
To jest, to jest na przykładzie akrylowych paznokci, ale wierzcie mi, to samo robią ludzie z hybrydami. Czy to zębami, czy tym, co tutaj zostanie pokazane.
Step number one. Find a partner. This removal method requires a second person to work, since two hands are needed to pull the dental floss under the nails.
Chcę teraz widzieć twoją reakcję, Przemysławie.
Dobra.
Bo ja już to widziałam, ja już wiem, czego się spodziewać.
Or if you are worried about damaging your nails, this method probably is not the best option, as it often takes layers off of the natural nails the acrylic.
Ale ona mówi, że to jest nie najlepszy sposób jeszcze.
Ale podała ta osoba, że to jest druga metoda. To dlaczego podajesz to jako metodę?
No, żeby wiedzieć, jak nie robić może.
Step number two.
O kurwa, ja na to nie mogę patrzeć, Edyta.
Pry up.
Idź na to patrz. Jak możesz tak sobie dłubać?
Proszę patrzeć do końca.
Pry up the bottom edge of an acrylic nail. Use a cuticle stick to gently pry up the entire bottom edge.
Palce mnie bolą.
Step number three.
To trochę to masz pod...
Have your partner slide dental floss under the edge.
Co?
He or she should face you, slip the dental floss under the bottom edge of the nail, and hold the two ends of the dental floss in either hand. Step number four. Your partner should begin working the floss back and forth under the nail.
No dobra, przynajmniej nie, nie w drugą stronę, że jeszcze pod paznokieć, że to dźwigasz tego paznokcia, że to z paznokciem idzie, że wiesz.
Tell him or her to slide the floss back and forth and pull it up.
Ale czekaj, to w ogóle tam jest na kleju i ten klej, jakby ta nić dentystyczna miała mieć jakieś ząbki, które piłują, które to jakby oddzielają, to jak to tam się dzieje? To się, to jest wyrwanie.
N- nie, popatrz, jest płytka paznokciowa i jest lakier. I on sobie tam wchodzi troszeczkę w tę płytkę, nie?
No.
I ona wyrywasz razem z warstwami płytki paznokciowej, bo on bardzo mocno przylega.
No, a tylko tak wyrywasz trochę. Aha, bo ten, bo ten paznokieć ma ileś tam warstw, sto, sto pięćdziesiąt, tak?
Tak.
Czy ileś tam?
Po to jest hybryda stworzona, żeby ładnie trzymała się paznokcia, a skoro się trzyma, a ty ją chcesz zedrzeć na siłę, no to ona troszeczkę weźmie ze sobą tych płytek paznokciowych.
No teraz jak tak powiedziałeś o tych płytkach, to jednak to jest takie lepsze wyobrażenie, prawda? Że nie patrz na to jako jeden produkt, że to jest paznokieć.
To nie jest jedna całość, to nie jest tutaj lite drewno, to są warstwy.
Tak jak na przykład drzewo ma warstwy, słoje, tak?
A w sumie też ma, tak, drzewo, to źle podałam. Drzewo też ma, sklejka nie ma warstw.
Bo jest prasowana.
Nieważne. W każdym razie, jeżeli można wykonać hybrydę, jakąkolwiek inną stylizację, nawet akryle, które się mówi, że są gorsze od żeli, bo są gorsze, bo coś tam, wykonać Bez żadnych skutków ubocznych. Paznokieć może być... Nawet obaliłam ten mit.
No wiem, ja robiłeś taki filmik, tu możecie go zobaczyć.
Proszę bardzo, dla niewodowiarków, dla... Bo wiem, że dużo z was pisze mi, że... Bo znajoma, ona nie chce hybryd, bo hybrydy niszczą paznokcie. Proszę bardzo, możecie im pokazać tutaj ten filmik albo tutaj ten odcinek. To jest jak najbardziej mit. Nawet Dokrzon już lata temu <coughs> się zapowietrzyłam. Już Dokrzon lata temu walczył z tym mitem i dalej on krąży dzięki takim artykułom, jak są na Poradnik Zdrowie, między innymi.
Mam patrzeć dalej, czy to już jest koniec, Edyta?
No nie, wolałabym, żebyś...
To idź na swoje miejsce, tu jest moje miejsce. Edyta, co jeszcze masz do powiedzenia, bo coś w tym temacie przygotowałaś dla nas, czy jak?
Chciałam po prostu pokazać to, że to nie hybryda niszczy paznokcie, tylko nieumiejętna osoba, która ją wykonywała wcześniej, czyli źle zmatowiła zbyt mocno płytkę, albo która je zdejmowała. Czyli nie zdjęła tylko hybrydy, ale też zaczęła piłować paznokieć naturalny. Tak kolokwialnie mówiąc, tak w ultra skrócie. Więc jeżeli nadal uważasz, że to hybryda zniszczyły ci paznokcie, napisz w komentarzu, dlaczego jesteś... Twoje argumenty. Postaram się je mimo wszystko obalić.
O, ciekawa propozycja, czyli tak ludzie mogą sobie pisać: Edyta, nie masz racji, bo mi to zniszczyło to, to i tamto, i tamto, i tamto.
Dokładnie, dokładnie. Pomijamy tutaj temat uczuleń, bo to jest już osobna rzecz. To jest także spowodowane złym użytkowaniem lakierów, produktów. Ale tutaj tylko chodzi o same paznokcie. Już nie mówimy tutaj o skórze dookoła, tylko o samych paznokciach, dobrze?
Dobra.
Prawda czy mit, twoim zdaniem? Napisz w komentarzu, czy to prawda, czy to mit. A ja się z tobą żegnam i zapraszam do dyskusji. Dziękuję Krysztyn za montażyk, Paweł za miniaturki, opisy, Przemysław za y, tutaj y, stanie i wspieranie.
Komentarze.
Papa. I widzu za oglądanie.
Ciao.
O. <laughs>
Ciao.